Jesteśmy na Szymoszkowej, co oznacza, że to wielki finał Pucharu Zakopanego. Dzisiaj znowu piękna pogoda, piękne okno pogodowe mamy. Mamy wielu uczestników, właśnie dzieciaczki kończą swój przejazd. Następnie zaczynamy nasz pierwszy przejazd, a potem wielki finał.
Wrażenia oczywiście cudowne, stres duży, no bo po prostu jest nagroda i każdy ją może zdobyć. Fantastycznie zorganizowane zawody, bo wszyscy mamy, wszyscy mamy szansę, bo jest wiara, nadzieja i miłość, a z nich najważniejsza nadzieja. I każdy miał nadzieję, że wygra, dlatego że ten system, który tutaj jest, jedziemy do własnych czasów, czyli ja jeżdżąc już troszeczkę wolniej, mogę też zdobyć, ale niestety nie udało się. Wygrali tutaj kozacy, którzy naprawdę świetnie jeździli.
Zawody piękne i w tym roku wyjątkowo aura sprzyja, bo zarówno zawody na Kasprowym w słońcu, jak i tutaj liczna obsada, mnóstwo znajomych, po prostu piękne zawody.
Pierwszy raz startuję w Pucharze Zakopanego, ale bardzo mi się podoba ta koncepcja. To znaczy, że niekoniecznie najszybszy wygrywa, ale ten, który jest konsekwentny i potrafi o takim samym czasie przyjechać w finałowym wyścigu. Mnie się to nie udało, ale przynajmniej próbowałem.
Do Zakopanego zawsze warto przyjechać. Bardzo fajnie się tu wszystko zmienia na plus. Czekamy jeszcze, aż będzie więcej śniegu na Kasprowym, żebyśmy mogli wcześniej zacząć sezon.
Dokładnie tak.
Ale tak to nam się tu zawsze bardzo podoba. Najlepsze zawody w tym sezonie, na jakich byliśmy.
Potwierdzam.
Specjalnie przyjechałem w Pucharze Zakopanego, startuję już od dobrych kilku lat. Jest to bardzo fajna impreza, takie zawody amatorskie dla wszystkich. Myślę, myślę, że warto przyjechać.
Jest to taka super zabawa, spotkanie z tymi ludźmi związanymi ze sportem, z naturą, ze śniegiem, super.
Cieszę się, że tak dużo ludzi było z nami. Cieszę się, że partnerzy z nami wytrzymali i że już deklarują e, przyszły sezon, więc e, naprawdę było świetnie. Dziękuję wszystkim Wam. Dziękuję wszyscy, wszystkim tym, którzy byli ze mną, robili ten puchar, tworzyli ten puchar, uczestniczyli w tym pucharze, świetnie się bawili i mówią, że są zadowoleni. Wszystkiego dobrego Wam życzę i zapraszam już na przyszły rok.